Magazyn stanowi kwadrat o boku długości 17 cm. Na stronie czwartej oraz stronie piątej znajdują się informacje o magazynie. Strona czwarta została horyzontalnie przedzielona w połowie. W górnej części, w lewym górnym rogu znajduje się pogrubiony napis Hej z wykrzyknikiem, a poniżej zebrany w czterech kolumnach wstępniak, czyli tekst wprowadzający do nowego numeru o treści. 10 numerów temu młodzi ludzie po raz pierwszy zaangażowali się w projekt redakcjaBB. Obalamy mit, że młodzież nie ma żadnych zainteresowań ani poglądów i najchętniej nic by nie robiła. W magazynie znajdziecie teksty na najróżniejsze tematy, od lekkich i przyjemnych, po dotykające problemów, które wiele osób najchętniej zamiotłoby pod dywan. Z każdym numerem udowadniamy, że mamy swoje własne spojrzenie na świat i chętnie się nim dzielimy. Jedenastka jest wyjątkowa. Nie tylko dlatego, że pracę nad nią próbowała utrudnić nietypowa sytuacja związana z pandemią, co jednak wcale nam nie przeszkodziło. Tym numerem otwieramy kolejną dziesiątkę. Czy nowe doświadczenia znajdą odbicie w następnych numerach? Na pewno. Nauczyliśmy się, że nawet jeśli nie możemy się na co dzień spotkać, redakcja to coś więcej niż mury i nasze relacje pozwoliły nam przeprowadzać warsztaty, dzielić się doświadczeniami i stworzyć treści do magazynu całkowicie online. Choć niecierpliwie wyczekujemy dnia, kiedy znów będzie jak dawniej, wiemy, że nawet zamknięci w domach jesteśmy społecznością, która się wspiera i będzie działać do końca świata i jeden dzień dłużej. Liczymy blisko 450 osób, a każda z nich wkłada w projekt cząstkę siebie. Piszemy teksty, robimy zdjęcia, tworzymy filmy i grafiki oraz organizujemy wiele, wiele inicjatyw, których nie sposób wymienić. Jeśli chcesz do nas dołączyć, śmiało. Napisz na redakcja@redakcjabb.pl lub skontaktuj się z nami przez stronę www.redakcjabb.pl czy na Facebooku fb.com/redakcjabb i opowiedz nam o sobie. Autorem wstępniaka jest Kajetan Woźnikowski. W dolnej części znajduje się spis osób zaangażowanych w koordynację projektów prowadzonych w ramach Fundacji Zróbmy To. Są to Maja Dębowska, inicjatorka projektu Strategia, Dorota Łaski, koordynatorka projektu redakcjaBB, redaktor naczelna, Agnieszka Pietrzak, redakcja i korekta tekstów, Maria Żelcowa, dyrektorka Fundacji Zróbmy To, Angelika Ogrodzka, animatorka projektu, Justyna Górka, animatorka projektu, Angelika Ferfecka, projektowanie graficzne, skład, Ula Kuska, treści fotograficzne, wsparcie mentorskie, Alicja Jakimów, treści graficzne, wsparcie mentorskie, Marzena Kocurek, treści filmowe, wsparcie mentorskie. Krzysztof Tusiewicz, treści filmowe, wsparcie mentorskie. Paweł Mrowiec, treści fotograficzne, wsparcie mentorskie. Jarosław Hess, dyskusje filozoficzne, wsparcie mentorskie. Bartek Tabak, audiodeskrypcja, wsparcie mentorskie. Anna Cieśla, ambasadorka projektu. Kasia Tyszecka, ambasadorka projektu. Monika Kuczmierczyk, ambasadorka projektu. Dominik Kaczmarczyk, ambasador projektu. Ola Leszczyńska, ambasadorka projektu. Strona piąta również została horyzontalnie podzielona na trzy części. Na górze znajduje się tekst Kim jesteśmy o treści. Projekt Redakcja BB skupia twórczych młodych ludzi z Bielska-Białej i okolic. Zespół redakcyjny to ponad 450 osób z 30 szkół. Działamy w grupach dziennikarskiej, fotograficznej, wideo, graficznej, audiodeskrypcyjnej i towarzysko-wszechstronnej. W ramach Centrum Aktywności Społecznej, projekt Centrum Miasta realizowany dzięki dofinansowaniu z Urzędu Miejskiego w Bielsku-Białej, organizujemy spotkania z ciekawymi ludźmi i warsztaty. Dzięki dofinansowaniu z Narodowego Centrum Kultury, program Kultura w sieci, w czasie pandemii spotkania i warsztaty odbywają się całkowicie online. Nasza siedziba przy ulicy Krasińskiego 5a jest otwarta dla wszystkich zainteresowanych, bez wyjątku. Chodźcie porozmawiać, poznać fajnych ludzi lub czegoś nowego się nauczyć. Albo wypić herbaty i poczekać na autobus. Też można. Do zobaczenia. Dorotka, Justyna, Angelika, Maja, Maria. Naszego magazynu można teraz również posłuchać online. Wystarczy wejść na stronę redakcjabb.pl i w zakładce Magazyny kliknąć wybrany numer. Artykuły nagrali i opracowali uczestnicy oraz uczestniczki naszego projektu. Poniżej w trzech kolumnach zostały zebrane informacje kontaktowe o treści. Redakcja BB, ulica Krasińskiego 5a, pierwsze piętro, 43-300 Bielsko-Biała. Telefon +48 512 65 65 08. redakcja@redakcjabb.pl, www.redakcjabb.pl, facebook.com/redakcjabb, Instagram /redakcjabb, www.centrum.miasta.pl, centrum.miasta@zróbmyto.pl. Redaktor naczelna Dorota Łaski. Magazyn bezpłatny wydany 27 czerwca 2020 roku w Bielsku-Białej, wydrukowany przez drukarnię REMI-B www.remib.pl.
Hashtag 11 wiosna / lato 2020, nakład 2000 sztuk. Wydawca Towarzystwo Przyjaciół Bielska-Białej i Podbeskidzia, ulica Krasińskiego 5A, 43-300 Bielsko-Biała. Projekt redakcjaBB realizowany jest przez Fundację Zróbmy To i Towarzystwo Przyjaciół Bielska-Białej i Podbeskidzia. Pod treściami kontaktowymi znajdują się logotypy organizacji wspierających powstanie magazynu. Są to Bielsko-Biała, Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, REMI-B Drukarnia, Towarzystwo Przyjaciół Bielska-Białej i Podbeskidzia, Fundacja Zróbmy To. Na samym dole znajduje się prostokątna grafika zachęcająca do oddania 1%. Na jasno-szarym tle w małe pomarańczowe kropki znajduje się następująca treść. Zainwestuj w przyszłość młodych ludzi. Niech już teraz próbują swoich sił w różnych dziedzinach, odkrywają swoje mocne strony, potencjał, poczują siłę społeczności rówieśniczej, zainspirują się. Przekaż 1% na Fundację Zróbmy To. KRS 0000 603 456 oraz logotypy z Fundacji Zróbmy To, Przedpraca, Kto to wie, Redakcja BB oraz Centrum Miasta.